Gdy na dworach książęcych waszmościowie bale wyprawiali, jak to zawsze bywało, wielmożni państwo krokiem chodzonego, zakon tradycji zachowując, bal ów rozpoczynać zwykli. Czytamy w staropolskich kronikach szlacheckich. Bale rozpoczynały się polonezem.
I dziś nie mogło być inaczej.
Dostojny, choć ciągle młody jubilat wita wszystkich bardzo serdecznie.
Przed Państwem trzydziestoletni międzyszkolny zespół pieśni i tańca Halicz. W składzie grupa muzyków, grupa reprezentacyjna, grupa absolwentów i całkiem młoda grupa tancerzy.
Drodzy Państwo, mili goście, po raz pierwszy w historii zespołu na scenie spotkały się dwa pokolenia. Rodzice w grupie absolwentów, a dzieci w grupie reprezentacyjnej.
W imieniu jubilata mają przyjemność powitać Państwa byli członkowie zespołu i Mirosław Juchno.
Teresa Rachwał Na widowni widzimy i witamy pięknie wśród przyjaciół Halicza
Kazimierza Moskala, posła na Sejm Rzeczypospolitej. Witamy.